Mistrzowskiego tytułu. Co innego ma udowodnić Piotr Włodarczyk. On nie tylko wtedy przegrał, ale i stracił posadę. Teraz zagra w Warszawie w barwach klubu z Lubina. Jako pierwszy udowadnia jednak coś Piotr Giza. Już w drugiej minucie gry Giza po raz enty w tym sezonie marnuje stuprocentową okazję. Strzelecka niemoc trwa. Pomocnik Legii umacnia się na pozycji lidera niewykorzystanych sytuacji. Ale w 20 minucie to właśnie Piotr Giza rozpoczyna kluczową akcję meczu. Zagrywa piłkę do Radowicza, puszcza mu ją Chinyama, strzał i bramka. Legia prowadzi 1-0. Jan Urban może odetchnąć. 10 minut później gorąco pod bramką Legii. Dośrodkowanie Alunderis, piłka bardzo wysokim kozłem przechodzi nad Janem Muchą, ale w bramce jest Edson. Minęła minuta i Jan Mucha musi już liczyć sam na siebie. Z rzutu wolnego Michał Goliński, potężne uderzenie. Mucha na rzut rożny. Popatrzmy raz jeszcze. Naprawdę doskonałe uderzenie zawodnika Zagłębia Lubin i świetna parada legionisty. Na przerwę Legia schodzi, prowadząc z mistrzem Polski 1-0, ale wiadomo było, że drugich 45 minut może przynieść każdy rezultat. Pojedynek strzelecki rozpoczyna Chinyama. Pudłuje. Jaka będzie odpowiedź Włodarczyka? Podobna, ten z kolei traci piłkę w polu karnym. Kolejna akcja Legii, Chinyama do Radowicza, Radowicz na środek, Giza! Tym razem pomocnik Legii może mówić o pechu. Kolejna szansa dla Legii. Świetna piłka od Rogera, Chinyama sam na sam z bramkarzem z Lubina. Wysoko ponad bramką. Odpowiedzią Włodarczyka brutalny faul na Astizie, ale jeszcze gorzej postąpił Sretenowicz. 68 minuta, popatrzmy raz jeszcze na powtórkę. Po tym faulu na Rzeźniczaku arbiter musiał pokazać czerwoną kartkę. Legia, grając w przewadze, nie wypuściła szansy z rąk, a znakomitą partię rozegrał w tym fragmencie gry Chinyama oraz rezerwowi. 86 minuta, Chinyama, Burkhardt i rezerwowy Legii doprowadza do wyniku 2-0, ale to jeszcze nie koniec. Doliczony czas gry, Burkhardt rzutu wolnego, Chinyama, Ekwueme i po bramce kolejnego rezerwowego ustalony zostaje wynik meczu. Legia Warszawa, KGHM Zagłębie Lubin 3-0.